Siemanko, z tej strony Piorun i witam was w odcinku z Fortnite'a. Dobra, a więc już wam tłumaczę, na czym będzie polegał dzisiejszy odcinek. Lecę sobie na tą lamę, bo ona się bardzo przyda, ponieważ wykonuję dzisiaj taki challenge, że po prostu zero fragów, aby wygrać giereczkę tutaj w piątym sezonie drugiego rozdziału. W tym sezonie jeszcze takiego challenge'u nie robiłem, więc postanowiłem, że dzisiaj będzie ten pierwszy raz. Ale żeby nie było za prosto, bo wiadomo, te challenge, w sensie ten Zero Frag Challenge nie jest aż taki trudny do wykonania, to żeby nie było za prosto, to po prostu spróbuję się z jakimś graczem jeszcze zaprzyjaźnić. I to może być już serio ciężkie, bo nawet nie wiem, czy bym wygrał grę po prostu zeroma fragami na samoleczenie, bo w tym sezonie, nie wiem dlaczego, ale przynajmniej na świętach. Wcześniej to tak, może aż tak bardzo nie było, ale teraz w tym sezonie jest straszne spocenie i nie wiem dlaczego, ale ludzie naprawdę albo się umiejętności poprawiły, albo też wydaje mi się, że dużo osób powróciło do Fortnite'a w tym sezonie. Może to na święta, nie wiem, ale ciężko, jest naprawdę ciężko. O, wędka, która się przyda. No więc nie wiem, czy dokończyłem, więc spróbuję sobie się zaprzyjaźnić z jakimś graczem. A mianowicie to zaprzyjaźnienie będzie polegało na tym, że wyrzucę mu jakieś bronie i spróbuję, żeby mnie po prostu nie zabił. I gdzie jest to łowisko? Tutaj, bo chciałem sobie polecieć na nie. O, tam już ktoś jest, czyli pewnie tutaj był. No ale dobra, mi tam lód niepotrzebny oprócz rybek, które się bardzo przydadzą i takich właśnie apteczek. Mam nadzieję... Aha, a to marauderzy, dobra. No to jeszcze gorzej. Nie, tylko żeby mnie nie zauważyli. Nie, no. Przecież oni są gorsi od nie wiadomo kogo. Jak ja mam ich zabić? Ja tego nie przeżyję. Świetnie. No zostawcie mnie, no. Wypad. Chciałem sobie grzecznie połowić, nie. Dobra, Kevlar mi tam nie jest potrzebny. Ale przydałaby się jakaś broń, żebym mógł jakiemuś graczowi wyrzucić. O, dobra, jest siorborybka. No. Przecież oni są tacy wkurzający. Za co to mam wziąć? Nie, za małą płotkę. Wypiję szybko. I biorę tę apteczkę. I spadam stąd, bo to po prostu szok jest. Dobra, udało się. Ale to jest chore. Marauderzy są zbyt OP. No i jeszcze do mnie nawalają. No tak, tak. Dawajcie, no, dawajcie jeszcze. No tak, jeszcze. I poproszę łeb jeszcze dostać. Dobra, lecę na to ognisko, bo przecież nie można. No za nimi nie można po prostu. I już nie mam potek, ani 100 kevlara, czy tam 90, ile tam miałem. A jeszcze przecież muszę zdobyć jakieś itemki, żeby dać innym graczom. O dobra, pompa. Mogę dać ją w sumie.
No leć coś, dobra. I to jest płaszczek śnieżny. Tego nie potrzebuję, nie przyda mi się kompletnie. Mam nadzieję, że tylko mnie ludzie nie zabiją. Chociaż wiem, że będzie ciężko z tym. Jeszcze żeby znaleźć tego jednego gracza. A może z ostatnim się zaprzyjaźnić? Jeśli w ogóle dotrwam tam do ostatniego. Może nie. Bo wtedy to może być ciężko. Bo gościu, że będzie taki napocony, żeby wygrać, to będzie ciężkie. Tam nikogo nie ma, nie ma, no niestety. Dobra, tu jest źródełko. Proszę płaszczki. Tylko nie wiem, za co je wezmę, ale dobra. No proszę, no i po co mi to? Tu jest pewnie gdzieś Mandalorian, który też do mnie zacznie strzelać. Tak? Nie, na razie go nie widzę. Czy tu coś się rozsypało? Nie. Dobra, wyrzucę temu gościowi tylko pompę, bo niestety nie stać mnie na więcej rzeczy w ekwipunku. Ale dobra, no kryształ mogę wziąć. A tego nie mogę. Tego też nie mogę. No. No tego też nie mogę. Tak, mogę wziąć kryształ, mogę. Widzę tam gościa. Widzę tam gościa, ale się trochę boję podchodzić do niego. Jest niby top 20. A nie mogę już apteczki, dobra. Ale mam pomysł. O, no naprawdę. No nie, no. Dlaczego jestem celem? Najgorsze, co mogło być. Zapomniałem o tych NPC-tach. Dobra, tutaj jest gość. Proszę. Nie. Od razu zaczął strzelać. Od razu. Nie da nawet zatańczyć, żeby spróbować się zakolegować. Nie da. Dobra, teraz trochę inny plan, bo poleciałem sobie tutaj na jakieś zadupie totalne. Wziąłem jakąś pompę i spróbuję ją dać komuś, może tą jeszcze wezmę, bo ponieważ zauważyłem, że tu jest jakaś rzeczka i coś tam, nawet samochód jest w środku, ale nie ma żadnego dołowienia. Ojej, naprawdę, ale dobra, jest wędka, nawet kilka wędek. Najgorsze jest to, że w tamtej grze zdobyłem lamę i to było takie ułatwienie, tam było... O, jest dołowienie, dobra. Tam było tyle maców i leczenia też trochę było. Ale macy najbardziej były potrzebne. Chociaż na koniec... No na koniec się tylko macy przydadzą, chyba że do ucieczki jakieś. Nie. Czy cały czas teraz będą te płaszczki śnieżne dropić? No po co to komu? O, zardzewiała puszka, świetnie. Coraz lepsze te dropy. Co tym razem? Nic nie wypada, jakieś słabe rzeczy. Poszedłbym gdzieś, ale jak pójdę na te płotne piaski, to mnie od razu tam zabiją. Ale dobra, wezmę jakieś auto i spróbuję podjechać do innego gracza. O, jest tam gracz. Jakiś gracz się sturtlował. Dobra, proszę, żeby on mnie nie zabił.
Nie, on już tu ten. Nie, ja nie chcę. Masz, wyrzucę ci to. I będę tańczył nawet. Dawaj, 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 gościu. Nie, no proszę, no dlaczego oni są... Jezu, jaka pepega. O, nie strzela! Dawaj. Uda się. Dobrze. Nie, no proszę, gościu. Śpiewa ze mną! Dobrze, śpiewa ze mną. Znalazłem przyjaciela. Nie, nie zabij mnie, nie zabij mnie. Nie. Nie, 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 nie. Dobra, ja sobie pójdę. Mogę iść? Proszę, nie zabijaj mnie. Dziękuję. Udało się! To naprawdę działa. Nie sądziłem, że jeszcze nie... Nie sądziłem, że nie ma już tylu spoceńców. A jednak są gracze z dobrym serduszkiem. Dziękuję ci. Tylko proszę, nie zabij mnie teraz. Ech. No tak. Zapomniałbym. Ale śpiewałem z nim, to się liczy. Śpiewałem z nim. Zaliczone. Wydaje mi się, że zaliczone. Patrzcie, co tam jest. Druga lama. Patrzcie, co tu jest. Udało się. Druga lama. W sensie druga. W drugiej grze, ale... Jest i mam dwie w ogóle te rybki. O, 36 poziom. Ale postanowiłem też wziąć bałwanki, bo mogą się przydać, naprawdę. Ale wezmę może... Płotkę wypiję gdzieś. Ojej, oj, tam jest gdzieś jakiś ziomeczek. Bardzo niedobrze. W ogóle nie wiem czemu... O kurde. Ty. Tu już też gdzieś ziomeczek, fuck. Dobra, uciekam. Mam nadzieję, że nie znajdą mnie. Chociaż to może być różnie. Jak mi się uda wziąć ten samolot, to będzie git, bo dolecę sobie do strefy. I będzie git. O, świetnie. On mnie wywalił. Zero paliwa, no. Nie. Dlaczego taki pech? Wiem, że tam był zrzut, ale on leci na drzewo i tam na pewno się skampią ludzie na niego. Bo tam widziałem dwóch ziomeczków, plus jeszcze jeden w samolocie był. Więc pewnie więcej też ich było. I boję się, że tylko jedna rybka może mi nie starczyć. A strasznie ciężko jest teraz te rybki wziąć, powiem wam szczerze. Nie myślałem, że tak będzie ciężko, ale tyle jest tych rybek wprowadzonych do gry, wyłączmy to radio. Tyle jest tych rybek już wprowadzonych do gry, że Ja żem zrobił.
Da się to przewrócić? Jezu. <laughs> Jak ja to zrobiłem? O, dobra. Tyle już tych rybek jest dodanych do gry, tam ktoś jest. Nie. Proszę nie, ja od ciebie odjeżdżam. Że po prostu ciężko dostać te płaszczki. Bo to chyba tylko płaszczki są najlepsze. No jeszcze te siorborybki są też git. Kurde, boję się, że chłop będzie mnie snajpił. Więc szybko może spróbuję wyłowić. No świetnie. I albo będę spadał tymi... No jedź, co jest z tobą. Ale to jest gówno jakieś. <laughs> Nie polecam. Oho. Mam tu gościa. No to mam problem. Spory problem. Chyba że typ... To jakiś bot chyba. O, ja mam drugą płaszczkę, dobra. Jest druga płaszczka. A chłop nie ogarnia, dobra. Chłop totalnie nie ogarnia. A to jest koniec strefy, szybko łów to. No dobra, jakieś cegły. Dobra, przeżyłem to, bo chłop jest debilem, prawda? Przepraszam za słowo, ale... <laughs> Może nie debilem, botem. Jest botem. Możliwe, że to bot, bo nie wiem, jak on mnie mógł nie zauważyć. Bo znaczy mnie zauważył, się przestraszył, ale może nie. Ale dobra, z dwoma płaszczkami to już jest do zrobienia. Z jedną to właśnie tak się obawiałem, bo to 6 to chyba daje po 5, to 30 HP, tam jest jakieś dwóch gości, fuck. I możliwe, że do mnie idą. 10 osób zostało. Kurde, dużo. Naprawdę dużo, szczególnie, że jesteś tutaj na śniegu. Może być ciężko. Jak mnie ktoś zaraz zesprejuje, to może być naprawdę ciężko. Zaraz się w bałwana zamienię i se stanę gdzieś i tyle. Albo pójdę się gdzieś do domku schować może. Zobaczę jeszcze. Dobra, tamten typ chyba też mnie nie widział. Jaki fart ogólnie. To będzie czekać, trzeba czekać na ostatnią, ostateczną strefę. To będzie ciężkie, ale do wykonania. Chyba że ktoś tu się klepał i ktoś tu jest. Strefa idzie, będę szedł powoli za strefą. Chociaż obawiam się, że tędy nie zdążę wejść na tą górkę. Nie zdążę. Kurde, zostały dwie osoby oprócz mnie. Ja i tak muszę czekać na sam koniec. Ale ja sobie zrobię bałwana już. Oj. Dobra. O! Jest tam jakiś quest na to. Dobra, będę bałwanem na razie. Jak coś, to mam jeszcze rybkę. Mogę nią uciec do góry. Oni się strzelają. Musi się udać.
Ja sobie tu stanę bałwankiem. O, hopsa. Wcale nie dziwne. Nie no, bałwanek naturalnie stoi, prawda? Strzelają się. No i mam 1 na 1 z typem, gdzie jeszcze bardzo dużo tej strefy zostało. Jeszcze chyba z dwa razy się zmniejszy, dopiero później będzie ten. Dopiero później będzie. Tak się zmniejszała do końca aż. Kurde. Walić już to. No i zauważył mnie. Kurde. I to chyba będzie rip. Chociaż będę szedł równo ze strefą, ale... No nie. Tak blisko. Dobra, jeszcze trochę maców pozbieram. No naprawdę, jeszcze ma RPGa. Nie, nie, ty mnie nie zabijesz. Ładuję tego RPGa. Nie! Jezu. On chłop jest debilem totalnym. Zamiast strzelać we mnie, to będzie tym RPG-iem nawalał. No nie, dostałem. Dobra, dobra. Ej, co jest? Dobra, żebym tylko zdrowia nie stracił. To jest najważniejsze. Macy mi się kończą. Dobra, jestem tutaj. Tu mnie nie zdobędzie raczej na razie. I mam strefę nawet. Dobra, chłopiec na mnie. No nie. Dobra, musiałem to użyć. Musiałem tego użyć. Nie, nie traf mnie tylko. Nie, ty jesteś zbyt pepego, żeby mnie trafić, prawda? Jesteś zbyt pepego, żeby mnie trafić. Nie, dostałem. No i dupa. A, ginę. No i trudno chyba po challenge'u. No chłop będzie nawalał we mnie granatami, tak? Nie! Kurde mać. O, dzięki. To jest koniec. Nie, no trafił mnie z pompy jeszcze. To nie ma szans już. Nie ma szans bycia już. Kompletnie. Nie, nie, nie.
Chłopie, troszkę wytrzymaj. No nie, no dlaczego? Niestety, challenge nie wyszedł, nie udał się tym razem. Może wyjdzie w kolejnym sezonie, a może zrobię jeszcze w tym na przykład na jakimś live, bo zapraszam na Twitcha, live'y tam są. Macie linka oczywiście w opisie i tutaj wam się na ekranie wyświetla. Może tam się uda zrobić taką gierkę, Zero Frag Challenge. Niestety tutaj mi się nie udało. Ale mam nadzieję, że odcinek i tak wam się podobał. W sumie drugie miejsce, bo jeden typek tylko został, jeden ziomeczek, ale no. Trochę był napocony, żeby zdobyć tego fraga. I miał RPGa. No i strefa się zapewne zmieszała, ale no. Mówi się trudno, nie udało się. Udało mi się zaprzyjaźnić z jakimś gościem ogólnie, więc to uważam za fajne. I mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, więc pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, o subskrybowaniu kanału. No i co, trzymajcie się i do następnych odcinków. Siema!